Cześć. W ostatnim filmie mówiłem o tym, że podjęliśmy decyzję. Zamiast katamaranu, zamiast solidnego, ale ciasnego jachtu Blue Water albo zmęczonego jachtu po czarterze, wybieramy złoty środek, czyli szukamy seryjnego jachtu w wersji armatorskiej, czyli tak zwanej wersji ownerskiej. Powiedziałem też, że pewnie musimy więc zrezygnować z wypraw na ocean, no ale w zasadzie seryjne jachty produkcyjne pływają przez oceany. Tysiące takich jednostek co roku pokonuje Atlantyk w ramach ARC, czy też indywidualnie i to nie jest tak, że one się po prostu nie nadają. One po prostu nie wybaczają tyle, co klasyczne jednostki Blue Water, bo wersja armatorska to jest świetna baza, często bardzo dobrze wyposażona, zadbane instalacje. Wyposażenie można jednak dokupić, ale konstrukcji zmienić się nie da, bo taka łódka ma pewne ograniczenia konstrukcyjne. Po pierwsze, to jest kształt kadłuba. Seryjne jachty mają płaskie dna, to co daje prędkość i przestrzeń w środku. Na wodzie oznacza, że może być taki slamming, czyli takie twarde uderzenia o wodę, co obciąża konstrukcję, no i po prostu męczy załogę. Po drugie, takie jachty produkcyjne są delikatniejszej budowy. Ster zazwyczaj nie jest chroniony skegiem, a kil po prostu jest przykręcony do płaskiego dna, ale nie jest zintegrowany z kadłubem, co oznacza, że uderzenie w coś, w kontener, czy po prostu czy workę, <laughs> niesie dużo większe ryzyko uszkodzenia jachtu. Co możemy zrobić, żeby było bezpiecznie? Żeby seryjny jacht bezpiecznie przepłynął przez świat, no musi być samodzielny, musimy go doposażyć, tak by nie zależeć od mariny. Energia elektryczna, woda, potrzebujemy dużej fotowoltaiki, baterii litowych, odsalarki. Na takim jachcie musimy mieć prąd, chociażby po to, żeby mieć autopilota, tak? Bo gdy nie ma prądu, to tracimy autopilota, a sterowanie ręczne takim jachtem przez 3 tygodnie to jest masakra. Trzeba wzmocnić newralgiczne punkty, ster, sprawdzenie śrub kilowych, przygotowanie takielunku na ciężkie warunki. To oznacza często montaż dodatkowego refa, trzeciego na grocie, czy też dodatkowego sztagu na żagiel sztormowy. Więc płynięcie dookoła świata jachtem seryjnym wersji owner jest jak najbardziej możliwe. Ludzie to robią i są szczęśliwi. I mam nadzieję, że my też tacy będziemy. No jak znajdziemy ten jacht.